Witam wszystkich. Mam nadzieję, że po pierwszym filmie już wszystko jasne. Każdy zajebiście rzuca i jest od pół obrotu do dwóch i pół obrotu. Wszystko wchodzi. Jest super. Tak? To dzisiaj trochę skomplikujemy sytuację. Postaramy się spowolnić nóż i porzucamy trochę inaczej. A to myślę, że jest zajebiste przygotowanie do rzutu bezobrotowego, więc jak dotrzemy na miejsce, to porzucamy i zobaczycie, o co chodzi. Dobra, dotarliśmy na miejsce i teraz tak, o co chodzi. Będziemy wyhamowywać nóż, tak? Czyli jak do rzutu bezobrotowego spowalniać ten moment obrotu, tak żeby rzucić na dystansie, gdzie teoretycznie nóż pokonuje przykładowo dwa obroty, wykonamy pół obrotu, tak? Hamuj, hamując, hamując ten moment obrotu. I jeżeli tego się nauczymy, to już później nieważny jest dystans, nieważny jest, zawsze można sobie dobrać y, liczbę obrotów do dystansu. Można rzucić z dziesięciu metrów na pół obrotu albo z dziesięciu metrów na trzy obroty. Nie ma, nie ma większego znaczenia. No i można rzucić bez obrotu, właśnie dlatego to jest właśnie świetny trening dla chcących rzucać no spin, chociaż nie lubię angielskich określeń, bo mieszkamy w Polsce, więc będzie rzut bez obrotu. Dobra, postaramy się zaraz ustawić jakoś telefon tak, żeby miało to ręce i nogi i porzucamy. Zaraz jestem. I to był przykład. To samo miejsce, jeden nóż dwa obroty, jeden nóż pół obrotu. Tak? Można się pobawić. Z tego samego miejsca dwa obroty, pół obrotu i bez obrotu. Tylko bez obrotu, bo nóż w nóż oczywiście. Bez obrotu, pół obrotu, dwa obroty. I tak w kółko, no, aż wychodzi. I to jest przygotowanie do rzutu bezobrotowego, co tak każdy chwali. Każdy chce rzucać bezobrotowo, bo to taki bajer. No, ale to więcej powie na pewno ten kolega na grupie. On zajebiście rzuca tymi nożami. No i tyle, no i co, do następnego.